No co, witam siemanko. Dziękujemy za tak dobry odbiór i liczne wstawienie się na naszym kanale. I co, zachęcamy do subskrypcji, zostawienia komentarza i lajka. I co? I dzisiejszym tematem przewodnim będzie podsumowanie gali Carpathian Warriors, która miała miejsce na poprzednim weekendzie. I na koniec mała niespodzianka, o której się dowiecie, jak dotrwacie do końca. No to co, trener? Zaczynamy. Pierwsza walka to szybki 20-sekundowy knockout Mateusza. Szans rywalowi nie pozostawił.
No Mateusz tutaj widać od razu, że stara się już kolejną walkę prowadzić w stójce i po raz kolejny bardzo szybko kończy knockoutem, tak?
Zapauzuję.
Dominujący w stójce, fajnie pracuje na nogach, silne uderzenia.
Nokautujący zapaśnik.
No, zawsze liczyłem na to, że kiedyś obali, ale przejdzie na pewno ten czas, bo wiadomo, że on dopiero się rozwija.
<laughs>
Młody chłopak, wszystko przed nim. Kolejne imprezy no pokażą, jak dalej sobie będzie radził.
Mateusz ile ma lat?
No 23.
O, no to bardzo młody chłopak, no.
23. Prospekt, no byle mu, jak to wszystkim pozostałym, <laughs> choroba nie uderzyła. No.
No dobra, co, jedziemy dalej. Marcin Bednarz, Mateusz Pitaś.
Tutaj w tym miejscu muszę podziękować tym panom, szczególnie Mateuszowi, który przyjechał aż z Gdańska. Pracuje tam w delegacji na pół roku. Jest to nasz zawodnik, który trzyma cały czas kontakt z klubem. Zawsze powtarzał, że jeśli się coś nawinie, to żeby szybko dać znać. No, słowa, <laughs> jak to słowa w czyn żeśmy obrócili i bardzo fajnie, że przyjechał. Kolejnym zawodnikiem, który no niestety w tym przypadku przegrał, jest Bednarz. Miałem z tym chłopakiem już kontakt wcześniej, kilka lat. Walczył w innej kategorii wagowej. Też mieliśmy plany wspólnie zorganizować imprezę. Odbyło się dopiero to teraz, po kilku latach. No, cieszę się, że podjął wyzwanie praktycznie w dzień walki.
To w dzień walki, bo
On powiedział, że robi to dla idei. Nie chce żadnego wynagrodzenia, chce pokazać się przed publicznością, swoją publicznością, przed kolegami. Bardzo, bardzo mu za to dziękuję.
no nie każdy ma tyle charakteru, żeby brać walkę w dzień walki i jeszcze dać dobrą, krwawą bitkę, z czego się najbardziej chyba cieszy. No i co, życzę szybkiego powrotu do zdrowia Marcinowi, bo tam ucierpiał.
Marcin dokładnie wziął walkę, tak jak powiedziałem wcześniej, w dzień imprezy, ale tutaj muszę z drugiej strony No nie chcę brzydkimi słowami obracać, ale są osoby, które nie potrafią zachować się sportowo, decydują się na walkę, nawet nie odbierają telefonu, nawet kontaktu nie odbierają po to, żeby usprawiedliwić się przed nieprzyjazdem, tak?
No, tak zwana obsrana zbroja.
No tutaj można dokładnie tak powiedzieć i są dwa porównania. Prawdziwi gladiatorzy i obsrańcy tak zwani.
No, dobra, jedziemy dalej. Marek Grędysa i Dawid Sawicki. Tu też było chyba sporo takiego zamieszania związanego z tą walką.
Dlaczego? No tutaj dalej kategoria ciężka, która została połączona w bardzo szybkim czasie. Przez to właśnie, że nie przyjechali zawodnicy z Niemiec i nie przyjechał zawodnik tutaj lokalny z Polski. Nie będę używał nazwisk, żeby nie było jakichś kontrowersji, aczkolwiek też ta walka została spreparowana w przedostatni dzień przed galą. Chłopcy mieli się bić w K1, no niestety emocje poniosły i
I był epizod obaleniowy.
<laughs> troszeczkę zapasu się pojawiło. No Marek też bardzo fajny zawodnik, może już trochę lat ma, ale mocno zaangażował się w formułę mieszanej sztuk walki i prężnie rozwija swoją technikę. No i było widać, że po pierwszym złapaniu od razu obalił, chociaż mieli się bić w innej formule.
Instynktownie.
To jest tak zwany instynkt, tak, dokładnie.
Okej, dobra, jedziemy dalej. To tu jest następny. To już jest walka Patryka.
Tak, jest to walka Patryka.
No co, walka o pas. 3 razy 5 minut, pełen dystans. Chłopaki zostawili dużo zdrowia. Dużo zwrotów akcji w tej walce, bo i było dużo stójki, dużo przejść do parterów, zaraz nieskontrolowany ten parter, wstają do góry. Także naprawdę był pełen przekrój tej walki, także walka przyjemna dla oka, jeśli ktoś wie, co to jest MMA.
No, koneser na pewno miał co oglądać. Osoby, które dopiero się wdrażają w MMA, też mieli szansę oglądać cały przekrój tej dyscypliny. Walka w stójce przede wszystkim bardzo dynamiczna, można powiedzieć, że Muay Thai. A tutaj też epizod grapplingu w parterze, zapasy w stójce. No, zawodnicy
Umiejętności.
podobnych umiejętności, no, podobne wyszkolenie, ale Patryk tutaj zdominował mocno zapaśniczo i to właśnie dało tą przewagę, którą do końca utrzymał. No, w niektórych momentach było widać, że jest bardzo ślisko i spływał z zawodnika, ale bardzo szybko, fajnie wywinął się z zagrożenia. No, tutaj uciekał przed balachą bardzo fajnie.
No, bardzo ładnie akurat ta ucieczka przed balachą, to nie ma co mówić.
Zawodnik, który ma za sobą, powiem szczerze, bardzo dużo walk amatorskich. Wcześniej żeśmy bardzo często wyjeżdżali na turnieje Alma i tam praktycznie poprawiał z turnieju na turniej swoją technikę. Teraz widać, że jako zawodnik Karpatiana i Babilonu, bo ma podpisany kontrakt z organizacją Babilon i też będzie próbował wdrapać się na szczyt po pas Babilonu. Tak? Życzę mu tego serdecznie i
Nawet jak to podkreślił w filmiku, który nagrał po walce, że teraz ora Pole, a później będzie ora Babilon.
tak jest. Przed nim naprawdę jest świetlana przyszłość i byle wytrzymał cierpliwie, bo każdemu się wydaje, że walka MMA to jest nic takiego trudnego, ale no, jeśli ktoś bliżej przyglądnie się, no tutaj zdrowia trzeba zostawić bardzo dużo.
Dobra, to ja mam jedno pytanie, bo tutaj chciałbym dwa słowa powiedzieć, znaczy, żebyście wy powiedzieli o przeciwniku Patryka, bo to gościu nie był z pierwszej łapanki i moim zdaniem wykazał się no mega odpornością na ciosy, bo tam zebrał bardzo dużo,
Jak on się to nazywał?
On się nazywał Endokomojew jakiś.
a praktycznie Edward Evdokimow
Eduardo, o.
Eduardo, tak.
Będzie łatwo mówić.
zebrał i to tam nieraz takie.
W pierwszej rundzie tam była taka sytuacja, że go Patryk skontrolował i go bił mocnymi ciosami pod siatką.
No, Eduardo był przygotowywany, może jest dalej przygotowywany do występu za oceanem pod UFC, tak? No, trener bardzo mocno liczył na to, że tutaj wygra tą walkę. No, rzeczywistość okazała się <laughs> troszeczkę inna.
Polskie chłopaki pokazali luz.
No, powiem szczerze, no też obawiałem się, że Patryk będzie miał trudny wieczór. No i się okazało, że miałem rację. Evdokimow to zawodnik, który miał ranking 3-1 i tutaj liczył, że podniesie troszeczkę swój licznik na 4-1. No, wyjechał na 3-2. No.
W Niemczech to ogólnie gdzieś popularny jest tam w jakichś tych freakowych galach też brał udział. Także prosperujący na pewno zawodnik.
Tak, Eduardo bardzo fajnie się prezentuje medialnie przede wszystkim i Peter Sobota W tym momencie chcę też jemu podziękować za to, że przywiózł tak fajnych chłopaków i no, mam nadzieję, że w przyszłości też jeszcze nieraz będziemy mieli szansę współpracować. Wracając do Eduardo, no też życzę mu wszystkiego najlepszego. Na pewno będzie chciał wrócić do Polski, żeby zmienić opinię o nim samym. Tak? Także już też myślimy perspektywicznie w kolejnych imprezach, żeby też zakontraktować go na kolejną walkę.
Ja jeszcze tak bym chciał wyróżnić walkę Gracka, która mi się podobała, bo była sporo stójka, parter, też było dużo zwrotów akcji. I pomimo tej opresji i przewagi w parterze Niemca, to Gracek sobie radził i naprawdę fajnie, że tak.
Kęsicki. No to tutaj też można pogratulować chłopakowi.
Fajnie wychodził z opresji.
Niedawno pojawił się w naszym klubie. No, bardzo mu się spodobało. Z tego, co słyszałem, to chce dalej trenować, chce kolejnych wyzwań na kolejnych imprezach. No, warunki, jakie tutaj postawił Niemiec, były bardzo mocne. Nawet nie spodziewał się, że różnica zasięgu może być tak duża w tej kategorii. <laughs> Śmiałem się z niego, że on musi zmienić kategorię do niżej, do 70. W ten czas będzie miał bardziej podobnych do niego zawodników.
I co, która jeszcze walka zapadła w pamięci?
Może debiutanta.
Michała?
No.
No, ciężki debiut miał przed swoją publicznością. Mocno się podpalił, żeby wygrać to, niestety. Ale po dobrej walce, nie ma co ukrywać, dali też mocną wymianę w jedną i drugą stronę. No ale niestety dostał zimny prysznic, dobrą lekcję, z której na pewno ciągnie wnioski i będzie szedł dalej. Także jego postawa na pewno będzie pokazywaną dalej, jak to wszystko się potoczy.
No, niektórzy zawodnicy słuchają, a niektórzy zawodnicy mają własny pomysł na trenowanie, na realizowanie własnych marzeń. No tutaj nie zawsze można im pomóc, tak? Uważam, że ten, kto słucha, dochodzi do sukcesu, a ten, który ma własny pomysł na trening, na prowadzenie walki, no z takim skutkiem różnym kończy. Te słowa dedykuję wszystkim <laughs> samowystarczalnym zawodnikom, którzy uważają, że sobie poradzą.
Samozwańczym trenerom.
Albo tak. Kolejna sprawa, która tutaj wraca cały czas do ust. Brak przyjazdu, brak dyscypliny chłopaków, którzy zgłaszają się na walkę. Będę zawsze nękał te osoby, bo nikt sobie nie zdaje sprawy z tego, jak trudno jest zorganizować taką imprezę i zamknąć tę imprezę, tak? W pełni zdrowia i sukcesu i bezpieczeństwa, dokładnie.
Sukcesu i bezpieczeństwa.
Bardzo dziękuję sponsorom, którzy wspierają naszą organizację od samego początku. Firma TT Soft, firma Gremi, miasto Rzeszów, firma Instal, która pojawiła się niedawno, ale też mamy nadzieję, że będzie wspierała nasze działania dalej.
A ja dziękuję swoim wszystkim partnerom i sponsorom. Jest zbyt dużo gdzie wymieniać, ale dziękuję każdemu z osobna i razem wszystkim. No to co, może jeszcze...
Jeszcze jedna sprawa, która była tutaj najbardziej ciekawą ze spraw, to to, że na pokładzie mieliśmy dwóch prezydentów.
O!
To jest też ciekawe zdarzenie. Wiadomo, że popularność MMA się rozwija, rośnie. Sam przyjazd prezydenta z Przemyśla to jest też dla nas sukces. Pani wiceprezydent z Rzeszowa też przyszła z wnukami na naszą imprezę. Bardzo jej za to dziękuję. Też pomogła nam w ostatniej chwili zorganizować tą imprezę, dopuścić w ogóle do rozpoczęcia tej imprezy, tak? Bardzo jej za to dziękuję.
No i co, może się odniesiemy na koniec do sytuacji z poprzednich gal, do zachowania mojego byłego przeciwnika Dominika Owsianego, który twierdził, że walka była zbyt szybko przerwana. No i niestety emocje wzięły u niego górę i nie do końca mógł przepalić ciśnienie to, z jakim skutkiem ta walka się na niego skończyła. No i sam fakt tego, jak się później zachowywał, jest słaby. Przede wszystkim do kobiety Jaśka, która jest, jakby nie patrzeć, włodarzem też gali. No słabe zachowanie, w tak wulgarne słowa się odnosić do kobiety i do pracodawcy. No i uważam, że takie zachowanie powinno być piętnowane i nie mieć miejsca.
A trener co by powiedział na takie oświadczenie przeciwnika, że walka była za wcześnie przerwana?
Nie wiem, czy ktoś sobie zdaje sprawę z siły uderzenia, która dociera do celu, tak? Cel, no wiadomo, ktoś, kto boksuje, wie, w jakie miejsce uderzyć. I zawodnik, który przewraca się na nos, no to już sędzia nie ma nic do roboty, tylko przerwać tą walkę. Dla bezpieczeństwa i zdrowia zawodnika, który no niestety przewrócił się.
Który został urażony prądem.
No tak to wyglądało. Został porażony prądem. Ile razy ty uderzyłeś na worku ten jeden cios, to chyba sam wiesz.
Ha.
A W momencie, kiedy ktoś uważa, że jest mega przygotowany i wystarczy tylko wyjść i poskakać, to właśnie tak to się kończy.
No dobra, to co? Będziemy kończyć tymczasem. Dziękujemy za poświęcony czas. Zachęcam Was do subskrybowania, bo próbujemy dobić do magicznej liczby 1000 subskrypcji, która jest nam bardzo potrzebna. I co, jeśli możecie, to subskrybujcie, udostępniajcie, lajkujcie i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdro.
Ja bym chciał jeszcze tutaj nadmienić. Chciałem podziękować firmie odzieżowej, która ubierała naszą galę, z którą mieliśmy małą przerwę, ale wróciliśmy do wspólnych realizacji imprez, także show your strength.
Okej.
Bardzo dziękuję właścicielom tej firmy za pomoc w organizacji gali i ubranie zawodników.